No więc cześć.
Dzień dobry.
Powiesz, jak masz na imię?
Mikołaj.
A ile masz lat?
Dziewięć.
Opowiesz coś o swojej rodzinie?
Mam tęczową rodzinę. Mam dwie mamy i dwie siostry. Jestem jedynym chłopakiem z rodziny. Jeszcze jest pies. Moja siostra się zawsze chwali tym, że jest ode mnie starsza o minutę i że umie robić tak.
Umiem wyginać palce.
Tak. Moje mamy się pobrały, kiedy jeszcze nas nie było na świecie, ale uważam, że to jest niesprawiedliwe, bo kiedy jeszcze byliśmy mali i kiedy jeszcze nie mieliśmy rozumu za bardzo, one poruszały do różnych krajów, na przykład Egiptu, w Turcji były. Nas zabrały do innego kraju tylko do Bułgarii na letnie wakacje, no i zimą do Czech, bo nie było wtedy u nas śniegu.
A co lubisz robić najbardziej, jak nic nie musisz, jak nie masz lekcji ani nic, tylko wiesz, możesz robić to, co chcesz, to, co najbardziej lubisz robić.
Myśleć nad różnymi rzeczami, co bym by zrobił, albo tulić akulka.
Lubisz dużo myśleć. Twoja mama mi opowiadała kiedyś taką historię od ciebie ze szkoły i nie wiem, czy ty to nadal pamiętasz i chcesz to opowiedzieć, ale to było bardzo ciekawe.
Katolik?
Tak! Opowiesz o tym?
Aha.
Tak? Tak.
Że on, on tak się nazywa.
Mhm.
Zapytał się, czy wierzysz w Boga?
Mhm.
No, a ja odpowiedziałem tak średnio, bo jednak by mógł yy, istnieć, no ale to nie jest do końca możliwe, bo magia przecież nie istnieje tak za bardzo.
Mhm.
On powiedział, że to nie jest tak, albo wierzysz w Boga, albo nie wierzysz. No ja mu odpowiedziałem, no ale ja tak wierzę. No i wtedy on powiedział, nazwał mnie głupim, a ja mu wtedy powiedziałem, no i taka jest rozmowa z katolikiem. A wtedy on powiedział, ja nie jestem katolikiem. I wtedy powiedziałem, owszem, jest. Powiedziałem to pani, że mnie tak nazwał, a wtedy jego obroną było to, ale on mnie nazwał katolikiem, proszę pani. A wtedy pani mu wytłumaczyła, co to jest katolik i że on jest katolikiem.
Twoi kumple i koleżanki z klasy yy, wiedzą, że masz taką tęczową rodzinę właśnie, że masz dwie mamy?
Owszem, wiedzą.
I co, coś o tym mówią, jakoś to komentują? Czy w ogóle to jest dla nich normalne, czy to jest dla nich jakieś takie ciekawe?
Ciekawe dla nich jest tylko to, jak ja urodziłem się. A to tego nie mają nic przeciwko, tylko ciekawi ich to, jak ja się urodziłem.
Mhm.
I powiedziałem im, że ja nigdy swojego ojca nie widziałem na żywe oczy, ani moja mama go nigdy nie widziała na żywe oczy. I to im tylko powiedziałem dotąd.
Mhm.
I powiedziałem im, że kiedy będą starsi, to im powiem do końca.
Dwie zalety i dwie wady twoich mam.
Moje dwie mamy, obydwie, nie chcą mi kupować słodyczy, co jest okropnie straszne.
Mhm.
Druga zaleta jest taka, że jak już mają kupić jakieś słodycze, to zazwyczaj dużo.
Jakbyś pomyślał sobie, wyobraził, że słuchają ciebie jakieś dzieciaki z innych rodzin tęczowych, masz dla nich jakąś wiadomość, jakieś coś, co by im pomogło, jakoś, nie wiem, ich jakoś zainteresowało?
Najważniejsze jest to, żeby być odważnym. Jeżeli dziecko powie, bo ty mu powiesz, że masz tęczową rodzinę, a wtedy dziecko powie, no to niefajna rodzina, to mu powiedz, sam jesteś niefajny, jeżeli tak jesteś. Że mówi, że inni są niefajni.
Super. I ty tak mówisz?
Tak. Raz się zdarzył taki przypadek, bo się pytał, jaką ma rodzinę.
Mhm.
Ja mu odpowiedziałem, on powiedział niefajna. W takim razie ta rodzina, ja mu powiedziałem, sam jesteś niefajny i poszedł sobie.
I w całej waszej trójki jest coś takiego, w czym ty jesteś zdecydowanie najlepszy?
Przydocie. Na przykład bardziej się znam na zwierzętach. Potrafię emitować dźwięki, które są fajne dla psów i dla kotów. Na przykład dla psów potrafię wyemitować dźwięk, który przyciąga psa, a który odstrasza psa, a dla kotów potrafię tylko przyciągnąć. No bo do kotów nie mam za bardzo takiego doświadczenia, więc...
I jaki to jest dźwięk na kota?
Kici kici.
Mam na imię Zosia.
Ile masz lat?
W tym roku jedenaście skończę.
Co najbardziej lubisz robić w życiu swoim?
Bardzo lubię jeździć na koniach i ogólnie grać w siatkówkę. Bardzo też lubię kolorować. No i też bardzo lubię dużo sportów, sportów zespołowych, na przykład koszykówka i tak dalej.
Koleżanki z klasy yy, wiedzą, że masz taką tęczową rodzinę.
Ciągle mam, zadają mi takie pytania kilka razy, ale już teraz nie zadają. Um, dlaczego tw- twoje rodzeństwo ma inne nazwisko?
Mhm. I co ty im wtedy odpowiadasz?
Ja im mówię, że po prostu tak. Bo ja wiem, że mamy takie same nazwisko, bo mamy tutaj nie, w prawie nie są razem. Prawo uznaje, że ja jestem mamy Agi i nie mam nic, żadnego związku z Kasią.
I tego to im też mówisz, czy już tego im nie mówisz? Po prostu to wiesz, ale już nie masz ochoty im tego tłumaczyć.
Nie. No, mam nadzieję, że jak same się tak ciekawią, ją, dlaczego mam inne nazwisko, to niech se, to niech się spytają rodziców, może im wytłumaczą, że po prostu ma, nasze mamy nie mogą wziąć ślubu.
Cześć.
Dzień dobry.
Yy, powiesz, jak masz na imię?
E, Gabrysia.
Ile masz lat?
Dziewięć.
Okej. Wiesz, po co rozmawiamy?
Mm, tak.
Tak. A jakbyś miała tak opowiedzieć właśnie, jak wygląda taki jeden dzień z życia, jak to jest rano, jak wstajecie i w ogóle?
Mm, jak wstajemy, to zależy, w weekendy akurat to możemy długo spać dosyć, chyba że idziemy na dodatkowy basen e, albo na dodatkowy angielski.
Mhm. To nie przepadasz?
No, no nie, no nikt nie przepada chyba mm, z naszej oczywiście rodziny, a oprócz mam. One mówią, że to się nam potem przyda.
Cześć.
Cześć Maja, dzięki, że się zgodziłaś na rozmowę. I jest to nasza druga rozmowa, bo pierwsza się odbyła chyba z pięć lat temu, nie? Jeszcze było.
Sześć albo siedem.
Na studiach u siebie funkcjonujesz jako osoba L G B T tęczowa, czy jako taka konserwatywna?
To, totalnie konserwatywna tam.
Jak jest w ogóle u was na studiach i jakby no, w tym klimacie?
Ogólnie y, jak szłam na studia, to się dosyć tym stresowałam. A no i byłam bardzo pozytywnie zaskoczona i też tak, taką ulgę dużą, dużą przeżyłam, że generalnie to nie ma żadnych, w sensie chyba nie ma nikogo na moich studiach, kto by był jakoś homofobiczny. No, no na socjologii to dużo <clears throat> osób właśnie jest taki jakiś wkręconych w takie tematy społeczne. Też jakby ten kierunek jest taki, ten kierunek jest bardzo lewicowy.
Mhm.
No więc to jest bardzo fajne. Na niderlandzkim w sumie też jest luźnie, tam się jakby nikt tym jakoś nie przejmuje. Um, na przykład y, ostatnio mieliśmy zajęcia z nową prowadzącą i ona powiedziała, żeby jej y, puściła listę obecności, powiedziała, żeby jej napisać tam, jak się nazywamy, jak, jak chcemy, żeby się do nas zwracać. I powiedziała, no jeżeli ktoś chce, to może napisać też zaimki.
Mhm.
I to było bardzo fajne na przykład, nie? Albo to, że na prezentacji jest, jest właśnie napisane te dwie formy i potem jeszcze ta z X-em.
Tak.
W tym Heliodori, gdzie jesteśmy teraz i rozmawiamy, zrobili tą taką łazienkę właśnie neutralną.
Mhm.
I to też jest super. I strasznie mi się podobają właśnie takie, no, mini gesty, nie?
Mhm.
Więc myślę, że spoko jest z tym na studiach. No ja funkcjonuję tak, że nawet jak, jak miałam chłopaka, to, to wszyscy myśleli, że jestem lesbijką. <laughs> I mówię, że mam chłopaka i takie, co?
Tak. <laughs>
I myślałam, że jesteś homo, więc no. <laughs>
No, no właśnie, no to jakbyś jakoś opiszesz siebie, swoją historię pod tym względem, czy to jest już takie zbyt, nie wiem, jakieś takie ekshibicjonistyczne, czy właśnie chce...
Nie, no myślę, że, myślę, że spoko.
Tak? No to jak, jak?
No, nie mam problemu z tym. Jakoś mm, na luzie. Wydaje mi się, że też właśnie to jest fajne, że się rozwinęłam jakoś, jeśli o to chodzi i tak chyba w pełni zaakceptowałam siebie. Co jest, myślę, ważne i też trochę mi zajęło, ale chyba jestem aktualnie tak już clear z tym.
A jak wtedy rozmawiałyśmy, miałaś jakieś myśli na ten temat? Jaką masz orientację, czy nie?
Tak, miałam.
Tak?
Chyba myślałam, że jestem bi.
Tak?
Bo pamiętam, że wtedy mi się podobała jedna dziewczyna.
Pamiętam. Więc tak się tak zastanowiło mnie co, to, co wtedy mówiłaś, bo to byłaś jedyną osobą, która powiedziała, że jako przesłanie do innych, żeby nie zakładali, że dziecko z tęczowej rodziny samo jest tęczowe. I ja mówię, to takie masz poczucie, że musisz być hetero, a ty tak jak uciekłaś od tego jakoś tam, coś, no, no, no,
No. Pamiętam to pytanie, bo pamiętam, że tak sobie myślałam i tak, miałam takie poczucie mocno.
no.
I
No i, i jak to potem się potoczyło?
no długo mi to zajęło, żeby jakoś powiedzieć yy, w ogóle mm, mamie o tym i to było dla mnie trudne na pewno. Właśnie dla...
A dlaczego właśnie? Bo powiedz coś o twojej mamie. Zróbmy background.
Moja mama y, jest y, aktywistką, chyba tak no, najbardziej można to nazwać, jest jakby kojarzona w środowisku y, tym właśnie takim tęczowym w Poznaniu. Także też to jakby nie jest, nie jest tylko tak, że ja mam mamę tęczową, tylko że ta mama jest znana jako ta osoba tęczowa.
Mhm.
Więc to też było dla mnie trudne jakoś, żeby, bo właśnie miałam poczucie, że będę robić zły P R um, i że to nie będzie, no właśnie, jakoś tam w porządku. Chyba mi to minęło, tak myślę.
Mhm. W którym momencie? Jak to było w ogóle?
Długo mi to zajęło. E, chyba jak byłam, chyba jak byłam z, z moją drugą dziewczyną. E, I no z pierwszą byłam, e, byłam chwilę, a z drugą to po prostu się zakochałam tak mega. I wydaje mi się, że jakoś tak w międzyczasie, w, w czasie tej relacji po prostu jakoś tak mi to, mi to przeszło takie poczucie, że, że coś jakby robię nie tak.
A jak było z twoją mamą, jak ona zareagowała, jak się wyautowałaś przed nią?
Ja nie wiem, czy to powinno być w tej rozmowie. Powiedziała, że wolałabym, żeby była hetero, a ja powiedziałam, że wolałabym, żeby też była hetero.
Dobra.
Była raczej taka, no nie, nie była jakoś zachwycona. Tak, bardzo dużo pytań mi potem zadawała o to. Skąd wiem? Bardzo dużo mnie pytała, czy jestem pewna. Jak jej powiedziałam, najpierw to powiedziała, wiesz Maja, to ci się może jeszcze zmienić.
No.
No potem jakoś tak się przyzwyczaiła do tego i mm, miałam wtedy takie poczucie, że w sensie no wtedy jakoś się określałam bardzo, bardzo homo, nie? Miałam takie poczucie, że w ogóle z facetem to w życiu. Minęło mi to, bo potem byłam z chłopakiem e, jednym, potem byłam z drugim. Całkiem niedawno i e, przy czym aktualnie wydaje mi się, czyli mam jakby tak jakby już mam poczucie takiego też, że bilans wyrównany, było dwie dziewczyny, dwóch chłopaków. I teraz mam wrażenie, że e, ludzie za bardzo traktują, tak jeżeli chodzi o jakieś takie moje przemyślenia, jeśli chodzi o jakąś o orientację, w ogóle określenie się, to wydaje mi się, że ludzie to traktują jako jakąś taką stałą i że to po- powinno być tak, że w pewnym momencie życia po prostu się określasz, że jest tak i że wychodzisz jakby z jakiejś fazy, niezależnie czy to jest faza homo, czy hetero, czy bi, to wychodzisz z niej i już masz tak, teraz na sto procent tak, a tak w ogóle nie jest. I wydaje mi się, że jest za małe takie przyzwolenie na to, żeby jakoś właśnie traktować to jako taką płynną rzecz i się zmieniać, bo ludzie jakoś prób- zawsze próbują się tak zakate- zakategoryzować, nie? Że no ale to jak w końcu jest?
Mhm. Mhm.
I ja mam poczucie, że no to nie jest w ogóle ważne, nie? W sensie to jak w końcu jest, tylko to jak jest teraz. Więc jakby no aktualnie mam takie poczucie, że no nie chciałabym raczej teraz być, być z chłopakiem i że teraz bym wolała być z, z dziewczyną. Zastanawiam się, czy mogłabym być z kimś, kto się nie określa płciowo.
Mhm.
Może tak.
Mhm.
E, w sumie to by było ciekawe na pewno, ale właśnie no to jest takie, że to się bardzo zmienia. Tak, i że na przykład za, za rok mogę stwierdzić, że jest zupełnie inaczej.
A to jest, no, no bo też nie można powiedzieć, że to chodzi o osobowość, nie?
Także
Bo jak mówisz, że teraz byś chciała być dziewczyną, to jakby coś innego też decyduje niż tylko samo, że jakaś osoba jest fajna i że nie ma znaczenia jej płeć, nie?
to jest coś innego dla mnie.
To właśnie to jak to jest?
Ja mam wrażenie, że to jest jakiś taki zestaw cech, które są dla mnie znaczące i jakby lubię cechy, które, które wskazują na to, że ktoś jest jakiejś płci.
Jak bardzo twoje dzieciństwo i twoja mama i rodzina i, to, i wiesz, to działanie mamy i tak dalej wpłynęło na to, jak, jak teraz, jaką ty jesteś osobą, jak myślisz? Czy to są geny, czy to jest wychowanie, czy to jest kultura jakaś? Jakieś...
Ja myślę, że to są geny.
Tak?
Tak sądzę. No.
Cześć, jestem Felix i mam czternaście lat.
Jak to jest chodzić do szkoły, w której wszyscy albo prawie wszyscy wiedzą, że masz tęczowych rodziców?
Jest to bardzo normalne.
Ale jak to możliwe w naszym katolickim kraju?
Chodzę do fajnej szkoły.
Czy powiedziałbyś, że ludzie z twojej klasy cię wspierają?
Powiedziałbym, że tak.
A na jakiej podstawie?
Mam teraz opowiedzieć o tym WOS-ie, tak? Jeden raz na lekcji WOS-u, który, który prowadzi pani znana ze swoich mm, negatywnych poglądów o alternatywnym stylu życia. Pani zadała nam zadanie, że zadanie grupowe, mieliśmy się podzielić na grupy, które miały być rodzinami i przedstawić nasz budżet miesięczny i wydatki rodziny. I wszyscy, żeby zdenerwować panią, stwierdziliśmy, że dobrym pomysłem byłoby zrobienie rodzin jednopłciowych i zobaczenie reakcji pani.
Wszystkie grupy w całej klasie były jednopłciowymi rodzinami?
Tak.
I jaka była reakcja pani?
Pani zachowywała się dosyć normalnie, ale miałem wrażenie, że, że w głębi jest troszkę wkurzona i tylko na tym mi zależało.
A innym ludziom z klasy?
Inni niestety też nie byli zachwyceni reakcją pani, ale i tak byliśmy szczęśliwi, że mogliśmy zrobić jej coś takiego.
No jakie to było uczucie, że inni ludzie z twojej klasy tak jakby stoją po stronie, no nie wiem, twojej rodziny?
Dobre.
A tak to odczułeś, że stanęli po twojej stronie?
Myślę, że wszyscy to bardziej robili, że bo wiedzieli, co wkurzy panią. Bo jest jedną z niewielu osób w tej szkole, która no bez ukrycia szerzy swoje konserwatywne poglądy i nie jest to zbyt, na szczęście zbyt mile widziane w mojej szkole.
Okej. A ta druga historia?
Mieliśmy w klasie przygotować debatę parlamentarną i pani dała nam kilka dni na wybranie jakiegoś tematu debaty i szybko przyszedł nam do głowy temat legalizacji ślubów par jednopłciowych.
Kto zaproponował?
Jedna z koleżanek moich z klasy. Przedstawiliśmy pani ten temat i była ona bardzo zawiedziona, że nikt z całej klasy nie zgłosił się do strony przeciw debaty, więc w końcu po prostu zmusiła kilku uczniów, żeby stanęli po tej stronie. Wtedy wpadliśmy na pomysł, że po prostu ci uczniowie będą mówili jakieś straszne głupoty, żeby ośmieszyć tą stronę przeciw.
No i co wyszło z tej debaty?
Nie wiem, nie byłem. Podobno słabo.
I jak się czułeś? Znaczy, miałeś poczucie, że to jest po to, żeby wkurzyć panią, czy żeby jednak pokazać jakiś sojusz z tobą?
Żeby wkurzyć panią. To już koniec.